Inwestycje w szkolną infrastrukturę powiatu gnieźnieńskiego idą latem w tempie znacznie szybszym niż podczas roku szkolnego. Starostwo w tym tygodniu podsumowało ich postęp.
Okres wakacyjny jest bardzo intensywny, jeżeli chodzi o inwestycje, z tego względu, że gro prac budowlanych nie wolno przeprowadzać, kiedy ta, jest tak naprawdę ten czas nauki. W tym roku z takich dużych inwestycji to przede wszystkim ekonomik. Tam są właściwie trzy niezależne procedury przetargowe, które już są w tej chwili za nami, między innymi oddymianie klatki schodowej, nowe schody, robienie, zrobienie elewacji. Ostatnie, ostatnie takie kontrole pokazały, że mamy naruszoną konstrukcję dachu i, i to trzeba będzie naprawić. To po pierwsze. Natomiast jeżeli chodzi o liceum numer jeden, duża inwestycja na poziomie siedmiu milionów, to jest termomodernizacja plus elewacja trzystukilogramowe płyty, które niestety konstrukcyjnie po, po latach okazało się, że stanowią zagrożenie, mogłyby tak naprawdę spaść. W związku z tym podjęliśmy bardzo szybko decyzję, żeby tutaj tą inwestycję przeprowadzić i to, i to się już w tej chwili dzieje. Z kolejnej inwestycji dużej to budowa hali sportowej w tak zwanym, w tak zwanej szkole na Cieszkowskiego. To jest inwestycja na poziomie dziesięciu milionów, dziewięć milionów mamy dofinansowanie, milion złotych z naszej strony. I kolejna właściwie inwestycja w szkole branżowej na Sienkiewicza. Tutaj będzie robiona od ulicy Sienkiewicza elewacja. To też dosyć poważna inwestycja. Ta elewacja będzie nawiązywała do tego, co już wcześniej zostało w, w pewnym fragmencie tam zrobione. Myślę, że właściwie nie ma szkoły, w której nie były prowadzone działania modernizacyjne, ale pozwoliłem sobie wymienić te, które należą do największych.
Okres wakacyjny sprzyja różnym inwestycjom i remontom w szkołach. Jeżeli chodzi o placówki oświatowe, oprócz takich dużych inwestycji, również takie, można powiedzieć w cudzysłowie, prace kosmetyczne. Będzie wymieniane prawie w każdej placówce oświetlenie na LEDowe. Związane jest to między innymi oprócz tej pewnego rodzaju modernizacji oświetlenia również kwestia oszczędnościowa. Dodatkowo jeszcze przygotowano dokumentację na marinę w Powidzu. Związane jest to również z oświatą, bowiem to miejsce, które w zarządzie jest pierwszego liceum, no i w przyszłości przede wszystkim korzystać z tej mariny będą mogli uczniowie, jak i również mieszkańcy powiatu. Oczywiście również kwestia związana z odświeżeniem klasopracowni, z, z wszelkiego rodzaju decyzjami sanepidowskimi. Takie modernizacje i małe remonty również prowadzone są w placówkach.
Na szkolne remonty i inwestycje w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeznaczono kwotę ponad dwudziestu dwóch milionów złotych.